Cześć, z tej strony Bart z kanału Tosty Team. Dzisiaj mam dla Was bardzo nietypowy kalendarz, który pierwszy raz w życiu widziałem, a jest to... Boom! Mama! Kalendarz z zupkami chińskimi, czyli zupki instant. Firma Mama został zakupiony na Amazonie i kosztował 29,98 euro. Jest do kupienia w Prime, więc może być u Was w ciągu 2 dni. Link do kalendarza znajdziecie w opisie filmu, a my ściągniemy sobie to. Cyk, tego nie potrzebujemy. Więc kalendarz ma motywy świąteczne na plus. Okienka są dobrze widoczne. Myślę, że to są zupki pełnowymiarowe. Z boku mamy napisane Wesołych świąt w różnych językach, bo wiadomo, to są zupki podobno z Tailandii. Proszę bardzo, tył. Całkiem spoko, takie lampioniki. No ogólnie fajnie, jestem ciekawy, jak to będzie smakowało. Ale fajne. Spotkaliście kiedyś coś takiego? Przejdźmy do otwarcia. Cześć, witajcie z bliska. Zaczynamy otwierać kalendarz dzisiejszego odcinka. Mam swój mały dinksik i są to zupki z Tailandii, więc aż jestem ciekaw ich smaków. Zaczynamy od numeru 1. Zobaczymy, jak będą się otwierały. Nawet nie tak źle, ale już oczywiście rozerwałem. Jest to zupka orientalna, warzywna, która zawiera 60 gram, a zalewa się to 350 ml wody. No ciekawe. Numer 2. Hop. Otwórz się, sezamie. Cyk. Jest to zupka orientalna z krewetkami, czyli również 60 gram i 350 ml wody się zalewa. No całkiem super. Przynajmniej jest to coś innego niż kurczak złocisty albo na ostro. Numer 3 mamy tutaj. Spotkaliście się kiedyś z takim kalendarzem? No bo ja jeszcze jak żyję nie. Jest to zupka o smaku kurczaka, 55 gram. Całkiem spoko. Numer 4. Podobno gdzieś jest jakiś prezent, więc zobaczymy, w którym okienku. Jest to również zupka z kurczaka, ale tym razem makaron ryżowy, bez glutenu. Ciekawe urozmaicenie. Numer 5. Kalendarz przyszedł do mnie w ciągu 2 dni. Jest to zupka warzywna z makaronem ryżowym, bez glutenu, 55 gramów. Numer 6. Hop. Jest to zupka Pad Mao. Nie mam pojęcia, co to jest, ale widzę krewetki, więc może być ciekawe, coś innego. Numer 7.
O, proszę. Jest to jakby rosół wołowy z makaronem ryżowym. Gluten free. Numer 8. Co myślicie o tym kalendarzu? Chcielibyście taki mieć? Bo jest bardzo ciekawy. Trafiła nam się druga zupka z krewetkami w normalnym makaronie. Numer 9. Ale jestem ciekaw tych smaków. Jest to rosołek z kurczaka, tylko że z makaronem ryżowym, gluten free. Drugi. Numer 10. Schowane. Cyk. O. Jest to zupka z normalnym makaronem o smaku wieprzowiny. Numer 11. Ale super. Okienka dobrze się otwierają. Może dlatego, że troszeczkę je psuję, ale to nic. Jest to zupka o smaku kurczaka, czyli coś takiego a la kurczak złocisty. Numer 12. Spróbujemy teraz palcem bez dinksa. O, zobaczcie, nawet dopiero teraz zwróciłem uwagę, że można to w ten sposób otworzyć. Hop. Jest to zupka Monantok, czyli makaron normalny z mięsem z wieprzowiny, ale na ostro. Pyk. Numer 13. Hop, co teraz kryje? Jest to zupa warzywna z makaronem ryżowym, bez glutenu. Chyba drugi. Numer 14. Ciekawie, że nie potrzeba dinksika. To spróbuję na pewno. Jest to zupka o smaku kaczki z normalnym makaronem. Więc aż mi ślinka cieknie, ponieważ uwielbiam kaczkę. Numer 15. O, i co tutaj? Jest to zupka z makaronem ryżowym i wołowiną. Gluten free. Druga. Numer 16. No, odjechany ten kalendarz. Jest to zupka orientalna z normalnym makaronem o smaku wołowiny. Zupka ważna do 15.09.2022, więc mamy trochę czasu. Ale myślę, że zniknie do świąt. Numer 17. Hopala. Jest to zupka Pad Kemao. Widzę nad niej krewetki z normalnym makaronem i coś tam jeszcze. Więc w sumie nie mam pojęcia, co to jest, ale powiem wam, jak spróbuję. Numer 18. O, a mamy tutaj coś. Jest to zupka palo, normalny makaron i smak kaczki. Fajnie. Numer 19. No, zbliżamy się do końca. Jest to zupka Monantok, czyli ostra wieprzowina z normalnym makaronem. Numer 20.
O. Jest to zupka z normalnym makaronem o smaku wołowiny. Taka zupa wołowa w sumie. Numer 21. A. Jest to zupka orientalna o smaku wieprzowiny z normalnym makaronem. 60 gramów. Numer 22. Cyk, cyk. Jest to orientalna zupa warzywna z normalnym makaronem, 60 gramów i również zalewa się 350 ml wody. Numer 23. O, co mamy tu? Jest to zupka o smaku kurczaka w normalnym makaronie. I teraz pytanie do Was. Wolicie zalewać w całości czy kruszycie? Ja zawsze kruszę. Zostało nam ostatnie okienko, numer 24. O, co proszę. Ach. Jest to torba na zakupy firmy Mama, a to na dole to w sumie nie wiem, co to jest napisane. Ale musimy ją zobaczyć. O, proszę, cyk. Zobaczcie, jaka fajna tytka. Na pewno pomieści wszystkie zupki do środka i można wziąć ją również na zakupy. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało i do zobaczenia w następnym filmie. A, i nie zapomnijcie o lajku, komentarzu i subskrybujcie mój kanał. Cześć!